Materiał powstał dzięki wsparciu z Patronite. Dołącz już dzisiaj.
Lord Chaosu. Bogowie Chaosu nie przywiązują wagi do sztywnej hierarchii śmiertelników. Swoje dary, jak i kary rozdają według własnych, niepojętych praw. Kosmiczni Marines Chaosu są lojalni nie wobec dowódców o przypisanych szarżach i stanowiskach, ale wobec potężnych, charyzmatycznych, nieugiętych wojowników, których wspierają mroczni bogowie. To właśnie oni, nazywani czempionami chaosu, dostępują najwyższych zaszczytów z rąk bogów. Całe swe istnienie opierają na chorobliwej ambicji i plugawej misji szerzenia chwały swych okrutnych panów. Najpotężniejszymi z czempionów są lordowie chaosu. Jednostki tak niewiarygodnie silne i charyzmatyczne, że potrafią nagiąć do swej woli moce chaosu. Lordowie są najprzedniejszymi z wojowników, którzy od setek lat walczą i dowodzą na polach bitew. Ich całkowite oddanie jest nagradzane licznymi darami, mrocznymi artefaktami oraz mutacjami. Lord Chaosu może być dowódcą pirackiej floty, wielkim mistrzem renegackiego zakonu, tyranem ufortyfikowanej planety lub po prostu wodzem armii fanatycznych kosmicznych marines chaosu. Niektórzy lordowie to przebiegli i podstępni manipulanci, inni opierają swą władzę na tyranii i brutalności. Niektórzy są egocentrycznymi, chciwymi szaleńcami. Inni odznaczają się spaczonym uduchowieniem i fanatycznym oddaniem mrocznym bogom. Czempioni Khorna. Czempioni krwawego boga to zdziczali rzeźnicy, żądni krwi i bitewnej wrzawy. To budzący grozę wojownicy, wyszkoleni w korzystaniu z niemal każdego rodzaju broni, którzy szczególną chwałę czerpią z mordowania przeciwników w walce wręcz. Rządzi nimi krwiożerczość, którą mogą zaspokoić tylko najkoszmarniejsze masakry. Czempioni Tzeentcha. Czempioni zmieniającego ścieżki otrzymują od swego patrona dary wiedzy tajemnej i czarnoksięskiej ich mocy. Dzięki nim mogą wznosić wokół siebie magiczne bariery, przepowiadać przyszłość i przewidywać zamiary wroga. Czempioni Tzeentcha są być może jedynymi figurami w odwiecznej, niepojętej grze, którą toczy ze wszystkimi śmiertelnymi. Ale jeśli udowodnią swą użyteczność, otrzymają ochronę, dzięki której dłużej będą służyli swemu patronowi. Czempioni Nurgla. Czempioni pana zepsucia są tak wzdęci plugastwem i zepsuciem, że ledwo mieszczą się w swych pancerzach. Ich ciała są otępiałe od chorób i częściowo przegniłe, co oznacza, że niemal nie czują oni bólu i potrafią znieść nawet najstraszliwsze obrażenia. Czempioni Slaanesha. Slaanesh jest księciem rozkoszy, a jego czempioni żyją nieustannie na krawędzi ekstazy, radując się pełnią związku życia i śmierci, której doznają w bitwie. Czerpią perwersyjną rozkosz ze wszystkich doświadczeń Jakby nie były przerażające lub dziwaczne. Czempioni nieustannie szukający nowych podniet i stymulacji mają słuch, dotyk i wzrok wyostrzony jeszcze bardziej niż nadludzcy kosmiczni Marines. Umysły i ciała tych czempionów reagują tak szybko, że gdy walczą dla przeciwników, są tylko rozmytymi, morderczymi plamami. Czarnoksiężnik chaosu. Kronikarz kosmicznych Marines, który oddaje duszę chaosowi, staje się czarnoksiężnikiem i otrzymuje dary od swoich nowych patronów. Dary te można uznać za magiczne, gdyż ci, którzy je otrzymują, często sądzą, że panują nad energiami wszechświata. Pierwsi czarnoksiężnicy Marines Chaosu pochodzili z Legionu Tysiąca Synów. Jeszcze przed herezją legion ten zajmował się badaniem wiedzy tajemnej i praktykowaniem mrocznej magii. A kiedy rozpętało się piekło buntu, jego członkowie nie mieli innego wyboru, jak tylko sprzymierzyć się z Horusem. Tysiąc Synów, którego czarnoksiężników uważa się za najzdolniejszych, kontynuuje swe magiczne badania pod kierunkiem patriarchy Magnusa Czerwonego. Na skutek pewnych wydarzeń omówionych w innej części tego kodeksu, Magnus wygnał z Legionu niektórych czarnoksiężników. Udzielają oni teraz pomocy innym czempionom w zamian za ofiary, a także możliwość zdobycia ukrytej wiedzy i starożytnych artefaktów. Podczas herezji kronikarze z innych zdradzieckich legionów oddali swe dusze chaosowi i otrzymali nowe moce psioniczne. Jedynym wyjątkiem byli kronikarze Pożeraczy Światów, którzy zostali wytropieni przez swych braci i złożeni w krwawej ofierze na ołtarzu Khorna. Bóg gniewu nienawidzi bowiem wszystkiego, co jest związane z czarnoksięstwem. Kronikarze kosmicznych Marines wciąż odczuwają pokusę zakosztowania czarnoksięstwa. Dla tych, którzy krążą po cienkiej linii oddzielającej dozwolone moce od potępionych sztuk, chęć zawładnięcia energią chaosu może się okazać przytłaczająca. Chociaż kronikarze przechodzą rygorystyczne testy wytrzymałości umysłowej, odporności na opętanie przez demony i podszepty mrocznych bogów, a ponadto są nieustannie monitorowani przez zakon, niektórzy i tak schodzą z wyznaczonej im ścieżki. Granica między mocami psionicznymi i czystym czarnoksięstwem jest rozmyta i za każdym razem, gdy kronikarz używa swych mocy, naraża się na skażenia. Może wykroczyć poza swoje zdolności, bezwiednie czerpiąc więcej mocy, niż jest w stanie kontrolować i w ten sposób ściągnąć na siebie uwagę bogów chaosu. Od tej chwili będzie musiał znieść lodowate szepty we śnie i walczyć z wizjami nieśmiertelności oraz obietnicami zdobycia niewyobrażalnej mocy. Większość czarnoksiężników chaosu to ezoteryczni, samolubni obłąkańcy. Możliwości, które otwierają się przed ich umysłami, przekraczają pojmowanie śmiertelnych, a kiedy czarnoksiężnicy wejrzą już w owe nieosiągalne krainy, Na zawsze opanowuje ich żądza poszerzania wiedzy i zdobywania mocy. Demoniczny książę. Największą ambicją wszystkich czempionów chaosu jest to, żeby zostać demonami. Lord Chaosu przez wieki naraża się na śmierć i mutację w walce z wrogami swego pana w nadziei, że przyciągnie spojrzenie. Najbardziej fanatyczni czempioni chaosu poświęcali całe armie i masakrowali dziesiątki planet, by zyskać uznanie w oczach swych patronów, a w końcu ostateczny cel – nieśmiertelność. Demoniczni książęta to ci, którzy w swym śmiertelnym życiu mieli dość siły fizycznej i umysłowej, by zadowolić bogów chaosu swymi czynami na polu bitwy. Większość czempionów ginie, nie osiągnąwszy tego celu, ale tak wyjątkowa nagroda zawsze przyciąga kolejnych szaleńców. Demoniczni książęta, którzy dowodzą bandami kosmicznych marines chaosu, sami byli kiedyś Astartes. To potężni lordowie i czarnoksiężnicy, wciąż odziani w wypaczone resztki pancerzy i wciąż kierowani nienawiścią do Imperium. Choć wyglądem bardzo się różnią między sobą, niektórzy mają skrzydła i rogi, inni wielkie zakrzywione kły. Wszyscy demoniczni książęta są olbrzymiego wzrostu i wyrastają ponad kosmicznych marines. Ponieważ stworzeni są z demonicznej energii, ich siła i wytrzymałość są o wiele większe niż w przypadku śmiertelnych stworzeń. Władają ponadto tajemnymi i niebezpiecznymi mocami. Największą i najgorszą sławą cieszą się ci demoniczni książęta, którzy podczas herezji Horusa byli patriarchami i opowiedzieli się po stronie chaosu. Odwrócili się wtedy od imperatora i powiedzili swe legiony ku potępieniu. Obecnie Angron, Magnus, Mortarion i Fulgrim już jako demoniczni patriarchowie zadowalają się walką w granicach Oka Terroru. Praktycznie nie zdarza się, by stawali na czele wojsk oddalających się od ich demonicznych planet. Zadania tego rodzaju pozostawiają podległym sobie sługom i fanatykom. Choć demoniczni patriarchowie to, być może, najbardziej znienawidzeni spośród książąt, nie są ani najstarsi, ani najpotężniejsi. Istnieją nieliczni demoniczni książęta, którzy sprzedali duszę chaosowi na długo przed tym, jak ludzkość opuściła ziemię. To brutalni dyktatorzy i krwiożercy wojownicy, którzy zdobyli potęgę podczas niezliczonych wojen, wzlotów i upadków całych cywilizacji. Demoniczni książęta często przewodzą bandą kosmicznych marines chaosu, użyczając im swej nadnaturalnej potęgi. Niektórzy książęta sprzymierzają się z czempionami chaosu, wspierając ich wedle rozkazów i zachcianek mrocznych bogów. Pomiot chaosu. Bogowie chaosu rozdają swe dary hojnie, lecz w sposób nieprzewidywalny. Albo nie potrafią rozróżniać wartości swych niezliczonych błogosławieństw, albo zwyczajnie ich to nie obchodzi. Bóg chaosu może podarować swojemu wyznawcy siłę, odporność, szybkość, niewiarygodne piękno, inteligencję i zrobić wiele innych rzeczy, by uprzyjemnić i ułatwić jej lub jego żywot. Ale równie dobrze może uznać, że lojalnemu poddanemu w nagrodę za wierność należy się utrata wszystkich palców u stóp, trzecie oko w pępku, nieustanne oszołomienie umysłu wirującymi kolorami lub przemiana w skretyniałą, zaślinioną bryłę mięsa.
Dla boga chaosu to żadna różnica. Mroczne bóstwo może podarować ulubionemu czempionowi wspaniałego wierzchowca lub legendarną broń, wgląd w naturę wszechświata czy czarnoksięską moc. Większość darów chaosu przyjmuje jednak postać fizycznych mutacji. Im więcej takich darów otrzymuje czempion chaosu, tym bardziej katastrofalnym nawet ciało kosmicznego Marine Chaosu, owoc morderczego treningu i inżynierii genetycznej, nie jest w stanie znosić mutacji w nieskończoność. W pewnym momencie zostaje przekroczona granica, za której nie ma już odwrotu i nieszczęśnik zamienia się w pomiot chaosu. Taki los może spotkać każdego czempiona i zależy on tylko i wyłącznie od kaprysów mrocznych potęg. Czempion, który cieszy się najwyższymi łaskami swego patrona, w jednej z chwili może stać się pomiotem, kiedy inny, bardziej nieudolny wojownik przez lata pozostaje nietknięty. Czempion musi osiągnąć ostateczną nagrodę, którą jest demoniczna nieśmiertelność, ponieważ w przeciwnym wypadku prędzej czy później zostanie pomiotem. Taki oto jest los czempionów chaosu. Przeznaczona jest im albo wieczna diaboliczna chwała, albo niegodny koniec, kiedy dostaną się bezmózgą, kuśtykającą plątaniną pokracznych kończyn i pulsujących wyrostków. Wygląd pomiotu chaosu jest całkowicie nieprzewidywalny. Żadne stwory tego rodzaju nie są jednakowe, a ich forma zależy w równej mierze od wcześniejszej kondycji fizycznej, co od kaprysu bogów. Pomiot może mieć dodatkowe kończyny, dziwaczne atrybuty w rodzaju szczypiec, chitynowego pancerza, poszarpanych i bezużytecznych skrzydeł, licznych oczu na czułkach, falujących jak trawa na wietrze żylastej, wydłużonej szyi czy rozdziawionej paszczy, pełnej kłów ostrych. Niektóre pomioty mają ciała lub głowy owadów, inne przypominają jednorodne, galaretowate masy mięśni, pokryte kostnymi grzebieniami, z których cieknie żrąca żółć. Skóra pomiotu może być pokryta ropiejącymi bąblami lub stalowymi łuskami. Jego ciało nierzadko naznaczone jest jątrzącymi się ranami czy wyjącymi paszczami. Z tej nienaturalnej formy mogą także wylewać się całe stada żmij. Choć pomioty są silne fizycznie i niezwykle odporne, to są całkowicie obłąkane i pozbawione jakiejkolwiek świadomości czy zdolności umysłowych. Ich niegdysiejsza inteligencja została złożona w ofierze na ołtarzu zawiedzionej ambicji. Wielu obiecujących czempionów skończyło jako rozedrgane, potworne masy kości i bąbli, zawodzące w nienawistnej wściekłości.
Materiał powstał dzięki wsparciu z Patronite.